26 marca, witajcie na polu, na którym została jesienią zasiana mieszanka składająca się z trzech traw. Jest to mieszanka z Barenbruga BG7 Milky Way Water. Składa się ona z kostrzewy trzcinowej miękkolistnej oraz tymotki łąkowej i życicy trwałej. Jesienią został wykonany pokos pielęgnacyjny ze względu na samosiewy pszenicy, które tutaj się znajdowały i rosły razem wschodzącą tutaj mieszanką traw. Na tym polu również teraz wiosną został zastosowany nawóz azotowy w postaci saletry amonowej i tak naprawdę czekamy na przebieg pogody i rozwoju, jak ta trawa będzie dalej rosła do momentu zbioru, gdzieś tam przewidujemy to w maju. Ta mieszanka traw jest zasiana po raz pierwszy w naszym gospodarstwie, więc też zobaczymy, jak to się sprawdzi u nas, jak ta mieszanka da pokosy, jak te pokosy będą wyglądały w ciągu roku, jaka liczba zebranych balotów, bo głównie przeznaczamy to na siano kiszonkę i robimy baloty. Tak na tą chwilę prezentuje się mieszanka BARENBRUG BG7 Milky Way Water. Dzięki, trzymajcie się, cześć.